Spooky, scary skeletons speak with such a screech. You'll shake and shudder in surprise when you hear these zombies shriek. Spooky, scary skeletons send shivers down your spine. Shrieking skulls will shock your soul, seal your doom tonight. Spooky, scary skeletons.
Siemano, siemano, <clears throat> z tej strony Mexicano. Witam w mojej, nie mojej kuchni. Witam was w kuchni. Dzisiaj to będzie się działo, dzisiaj to będzie się działo, bo lecimy na Karaiby, lecimy na grubo. Będzie krojenie, miażdżenie, zacieranie, przecieranie. Sporo tego będzie. Mm. Ale ja mam nadzieję, że warto. Oczywiście przepis skąd bym wziął, jak nie z internetu, i właśnie go będę testował, także przyszykujcie się e, na to, że tutaj trochę tej roboty będzie. Co do składników, wszystkich na pewno wam nie wymienię. Oczywiście na dwie osoby e, robimy. Wszystkich wam nie wymienię, więc śledźcie, śledźcie śledzie. Meksyk jest śledziem, bo jest z Białegostoku. E, śledźcie uważnie, jakich składników dodaję. Po kolei sobie notujcie, a potem będziecie mogli jeszcze raz obejrzeć ten film i ewentualnie zrobić dla e, żonki bądź też męża wspaniałą kolację e, prosto z karaibskimi, tak bym powiedział, smakami, bo to nie jest przepis samych Karaibów, ale na wzór karaibskich e, smaków. Od czego zaczniemy? Słuchajcie, ile rzeczy ja musiałem nakupować. Zatańczą u nas dwie nóżki batatowe, bo to będzie z batatami. Bataty to są takie ziemniaki, które, e, które są po prostu słodkie. Taka, powiedziałbym, odmiana ziemniaka, no tak w nawiasie mówiąc. E, oprócz batatów, no to głównymi składnikami będzie pierś z kurczaka. Około pół kilo wam potrzeba. E, Krewetki, dwanaście sztuk, dwanaście krewetek. Krewetki to wam powiem, że jeszcze będę musiał obrać. Czekam, bo one jeszcze się rozmrażają, więc, yy, więc na razie tylko wam przedstawiam składniki. A składniki to jeszcze dwie papryki, czerwona i zielona. A moja jest zielono-żółta, nie wiem dlaczego. Yy, do tego imbir, czosnek. Tyle co jeden czosnek, tyle i imbiru. Ale ja dam dwa czosnki, bo my lubimy czosnek, no i troszeczkę, nie, imbiru więcej nie dam, bo imbir ma bardzo intensywny smak. Jak ktoś woli bardzo ostre bądź yy, bardzo pikantne, to niech da dwie papryki. Ja dam jedną i bez, yy, bez pestek. Bo my lubimy pikantne, ale e, czasami potrafię przesadzić w tym gotowaniu i, i naprawdę jest, wtedy jest hardcore. Do tego oczywiście limonka, nie wiem czy pół, czy cała, zobaczycie w trakcie. Mm, wiadomo, sól, pieprz i tak dalej, takie pierdółki. E, Wiecie, jak już ja mam wszystkie octy. Odkąd zacząłem gotować, to już mam prawie wszystkie octy, tylko nie mam winnego jeszcze chyba. Bo musimy mieć też ocet balsamiczny. A może to jest właśnie winny, bo z winogron, czyli ocet balsamiczny. Yy, I to chyba... A, jeszcze do tego musicie mieć, ja mam zamiennik bazylię, Brazylię, z powrotem wraca Brazylia, zamiennik yy, liści mm, limonkowych, bo ja nie wiem skąd ja mam dostać liście limonkowe, pojęcia nie mam zielonego, nie miałem czasu, żeby zamawiać na internecie i czekać dwa tygodnie, bo potrawę robimy dzisiaj. No i oczywiście e, świeża kolendra, to takie główniejsze składniki, którymi dzisiaj będziemy tutaj e, zamiatać tą kuchnię. E, no i praktycznie to wszystko. Od czego zaczniemy? No trzeba oczywiście bataty obrać. Obrać, pokroić na trójkąty, jak wolicie to na, na paski frytkowe, no i upiec w piekarniku. Ponoć bataty e, można upiec e, piekarnik dwieście dwadzieścia stopni, to będziemy testować. dwieście dwadzieścia stopni, e, około pół godziny, no może trochę więcej, trudno mi powiedzieć, e, ale piszą, że pół godziny. Jak je przygotować, też Wam pokażę, przynajmniej ja pierwszy raz będę robił bataty, także yy, ciekawe czy wyjdą. Generalnie ponoć wchodzi sól, pieprz, yy, czosnek e, mielony z paczki, no i jakieś zioło, estragon, bądź też nie wiem tam, yy, co tam, co tam macie, to dodacie, tym, tym będą yy, bataty pachniały. Mnie korci przyprawa do ziemniaków, ale nie wiem, kurczę, czy, czy można ją dać. E, pierś z kurczaka na kostkę, nie drobną, bo wyschnie. E, to jak już Wam pokażę, jak się obiera, czyli e, krewetki, no to krewetki też tutaj, one są małe, podzielimy je na pół. E, no i dużo siekania, bo przede wszystkim generalnie też będziemy zaczynać e, od e, posiekania w kosteczkę e, tych dwóch e, wspaniałych papryk, które nadadzą nam trochę koloru i rozrywki w tym daniu. Także zapraszam do oglądania. Ja się już będę przebierał e, i powoli e, działał z tymi, e, z tymi rzeczami, bo jest sporo roboty, ale mam nadzieję, że warto, warto gotować. Kocham gotować. <laughs> Idziemy się przebierać. Pierwsze co, to zajmiemy się batatami, bo z tym to e, akurat w tym przepisie nie miałem. E, one wystąpiły w tym przepisie, natomiast nie było ich przygotowania i trochę musiałem poszperać, trochę musiałem poszukać. Okazało się, że jest to e, dość chyba proste i banalne. Mamy dwa bataty, możecie pokroić na frytki, możecie pokroić, obrane już oczywiście, możecie pokroić, e, nie wiem, na plastry, jak tam sobie wolicie. E, generalnie my będziemy je piec.
Tararara. My będziemy je piec. Cio. My będziemy je piec, a my zrobimy to tak, słuchajcie, że przekroimy go na pół, tego batata. Jest dosyć twardy, bym powiedział. I potem na takie spróbujemy trójkąty. Tylko ja się zastanawiam, jak zawsze, czy mi te wszystkie trójkąty wejdą. Dobra, będą takie paski, o. Na takie, na takie paski. Nie przypominam wam batat marchewki? Na takie paski. Te paski ja na razie wrzucę tak o. Słuchajcie. No to jest dosyć istotna rzecz z tym batatem. Jak go przygotować. Bo nie sądzę, że na co dzień bataty robicie, a warto może spróbować. Ja powiem wam szczerze, pierwszy raz będę chyba, chyba bataty konsumował. Yy, to, że wylądują w piekarniku, jeszcze raz powtarzam. trzydzieści minut, około trzydzieści minut na dwieście dwadzieścia e, nagrzany ma być e, piekarnik. No i powinny być dobre. A czy będą dobre? Tego nie wie nikt. Kurwa, mam problem jak zwykle z pojemnością, yy, ale to się tak właśnie, dobrze by było, żeby one się tak kurczę ułożyły. Yy, no ale może się upieką, może jakoś to, może to wyda, może znowu trochę na farcie, trochę tego. Bo co dodam do tych batatów? Do batatów na pewno dodam soli. Na pewno dodam pieprzu, żeby nie było. Dodamy soli, pieprzu. E, dodamy czosnku granulowanego w ilości takiej, żeby posypać wszystko. Nie za dużo, nie za mało. No i ja dodam mm, rozmarynu. A co tam? Sypniemy rozmarynem. E, I dodam tymianku. Tak to będzie. Niech te zioła przechodzą i oleju, bo przecież samo się nie upiecze bez oleju. Będzie krucho. Dodamy tego oleju. I kwestia jest tego teraz, trzeba to wymacać. To wymacajmy to w tym oleju, w tych wszystkich składnikach, żeby one ładnie to wymacało się. I słuchajcie, ja takie wymacane po prostu wstawię do piekarnika. Nawet fajnie, fajnie pachnie, ręce mam uwalone. Teraz nie, nie, nie wyłączę kamery.
Nawet fajnie pachnie, słuchajcie, więc myślę, że będzie e, sztosik. Jeszcze raz powtarzam, rozgrzewacie piekarnik na dwieście dwadzieścia temperatura, wstawiacie, myślę, trzydzieści minut. Sprawdzajcie, jak, jak coś to będzie trochę dłużej. My na razie to odstawimy, bo ja wam tu teraz <clears throat> czasowo tego nie podam. Ja nie mam pojęcia, ile nam zajmie tutaj te krojenie tych wszystkich innych składników, a trochę to zejdzie, e, więc e, pff, wstawię kiedy wstawię. Po prostu. Jakoś to zgram. Zawsze, wiecie mi, potrawę zawsze można podgrzać i, i, i dogrzać do batatów, albo bataty podgrzać i do, do, jak już będą gotowe, i dostosować do tego. Ja na równi tego nie zrobię, bo ja to po prostu nie dam rady. Następną rzeczą, jaką będziemy robić, której już wam teraz filmować nie będę, to pokroimy w drobną kostkę te dwie wspaniałe e, papryki. E, następną rzeczą, którą zrobimy, to pokroimy e, tą papryczkę też w, dobro, w drobną, e, w drobinkę. Posiekamy, e, weźmiemy tyle imbiru, ile czosnku, mniej więcej taką samą ilość, jak jedna główka czosnku, i to też w moim przypadku dwa czosnki bardzo, bardzo drobno posiekamy. Ja to wszystko zrobię, ale wam tego nagrywać nie będę, tylko pokażę, jak już będzie gotowe, bo to będzie trwało, trwało i trwało. A te filmy i tak moje dość długo się ogląda. Ale ja już czapkę będę zakładał. No to tak, o, no cholera jasna, właśnie, właśnie się tak samo nagrywa, no cholera, myślałem, że inaczej włączę. Eee, <clears throat> tak, po kolei. Papryka pokrojona w kosteczkę, tak jak pan chciał. Eee, papryka ostra i imbir przesiekany. Został nam się czosnek, a jak? Jak rozetrzeć czosnek? Wiecie, jak rozetrzeć czosnek, czy nie? Patrzcie, patrzcie i się uczcie. Nie wiem, czy to stąd będzie widać. Ale najpierw taki czosnek trzeba posiekać, prawda? To tak dla waszej wiedzy, bądź też niewiedzy. Posiekamy go drobno. To trochę zejdzie, ale to nic. No bo jak ten czosnek zmiażdżyć? O kurna. Prawie bym leciałby czosnek cały. Jak ten czosnek zmiażdżyć? Najpierw go posiekajcie. Prosta, prosta kurde sztuka, powiem wam, nie? Którą kiedyś mi ktoś sprzedał. Jak już drobno go posiekacie, to go posypcie solą. Kiedyś mi ta ręka ze słoika nie wyjdzie. Posypcie go solą.
I jak go posolicie, jak go posolicie, to takim płaskim ruchem noża trzeba tak, o tak trzeć go, o tak o. Patrzcie. Po trochu, po trochu. Sól sprawi to, że wasz czosnek bardzo szybko się rozetrze na papkę. Dosłownie. To właśnie sól sprawia, że pan czosnek, widzicie jak ja to robię? Wymięka i tworzy się z pana czosnka papka. Tak to się właśnie robi. Zaraz przejdziemy do e, piersi, których wam też nie będę pokazywał. No popro... nie będę wam pokazywał piersi, co wy sobie myślicie, za kogo wy mnie macie? Piersi. Patrzcie, jaka papka się zrobiła. Widzicie? Wam pokażę. Papeczka. Piersi wam pokazywać nie będę, bo uważam, że nie ma sensu. Postaram się wam pokazać, jak oporządzić krewety. Ja muszę sprawdzić, czy te moje krewety mają jeszcze przewód pokarmowy, czy nie. Ale to też nie jest strasznie trudne. Więc teraz zajmiemy się piersiami z kurczaka, które no pokroicie w kostkę taką, taką, w taką kostkę. Może być? A potem zajmiemy się e, e, ostatnim składnikiem, czyli mm, krewetkami. I krewetki to wam pokażę, dobra? Niech tak będzie, że Meksyk coś tam umie. Robimy dalej. Kurczak wylądował tutaj, bo jeszcze go przyprawimy, ale zanim to zrobimy, yy, to pokażę wam te krewetki. Krewetki, no akurat fartło mi się, bo te krewetki są oczyszczone. Zobaczcie, tutaj jest grzbiet i tutaj powinno się naciąć tą krewetkę i tu potem się wyciąga dupą albo tym, już nie pamiętam, wyciąga się ten przewód. Niestety wam nie mogę pokazać, bo ktoś już to za mnie zrobił. Tylko zrobił to tak niedokładnie, że pozostawiał nogi i, i części pancerza, więc najzwyczajniej w świecie nam pozostało tylko obrać pancerz, co jest proste. Jeżeli kupicie już tak oczyszczone krewetki, To powiem wam, że nie ma żadnej filozofii, po prostu zdejmujecie z góry, z góry tutaj, o, z góry jest pancerz, od, odchylacie, łapiecie za nogi i to wszystko wam pięknie schodzi wraz z dupką. Pyk. I gotowa krewetka. Eee, więc wybaczcie, skupię się na krewetkach, przyprawimy kurczaka i zaczynamy już robić danie główne. Ja włączyłem piekarnik. Ja powiem wam tak, ja wstawię bataty równo jak zacznę smażyć potrawę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No to będziemy zaczynać gotować. Zanim jeszcze to zrobimy, to do kurczaka doprawimy kurczaka. E, dodamy trochę soli i pieprzu. Prosto do kurczaka. Pieprzu też możecie, może być e, świeżo mielony, jest lepszy. O kurna, przepieprzyłem sprawę. Trochę dużo dałem. Wymieszajcie delikatnie, żeby on sobie tutaj mógł postać. I przygotujemy jeszcze krewety, bo z krewetkami trzeba zrobić jedną rzecz. No jak ja mam takie małe konusy, to je podzielcie na pół. A jak będziecie mieli królewskie krewetki, to podzielcie je na trzy. Części trzy. I tak przygotowane krewetki też wylądują na patelni. Jak widzicie, patelnia przygotowana. Ja wstawiam bataty. Wstawiam bataty. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, z tych batatów. Mam nadzieję, że się e, upieką, upioką. Jeszcze raz sprawdzę, żeby to jak najmniej one na siebie nalegały. E, no jest ich trochę za dużo jak ta miska, no ale może z fartem się... O, może tak zrobimy, kurna. Jest jakiś sposób, zawsze jest jakiś sposób, żeby to jakoś ogarnąć. Tak wsadzimy bataty. Yy, jeszcze raz powtarzam, dwieście dwadzieścia. Zobaczymy, pół godziny. <clears throat> Zmierzymy czas. A my zaczynamy już yy, gotować, bo mamy wszystkie składniki, które będą nam potrzebne. Yy, oprócz jeszcze yy, kolendry <clears throat> i kilku listków bazylii, które dodamy w trakcie. Więc oliwa z oliwek. Szu. Tak jest. Oliwa z oliwek. Leć, słoneczko, leć. Nie żałujcie, no ale też nie przesadźcie, nie? Dobra, chyba myślę, że wystarczy. Rozpalamy ogień, bo to ważne rzeczy są teraz. Rozpalamy ogień, znaczy nie rozpalanie jest ważne, tylko to i na zimną oliwę dodajemy. To dodajemy imbir, paprykę. Ja zastanawiam się, czy dać całą. Nie dam całej. Ona jest strasznie ostra. Ja ją próbowałem. Pieki, piecze mnie morda. Paprykę, czosnek.
I imbir. To dodajemy najpierw. Słuchajcie, kurna, pa, łap to w łapę. Pamiętajcie, na zimny, na zimny. I tutaj się teraz powinno dodać e, te liście limonki. Ja nie mam liści limonki, ale mam liście bazylii. I można ponoć właśnie liśćmi bazylii to zastąpić. Więc wrzucimy te liście bazylii. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Trochę to podsmażcie, nie przesadźcie, bo jak zawsze powtarzam, czas czosnek zrobi się wam gorzkowaty. Tak, żeby ta oliwa nabrała smaku. Trudno mi powiedzieć czasowo, no ale niezbyt długo. Nie przypalić czosnku, bo będzie lipa. Bo ja uważam, że to minutę jak się zacznie smażyć, to jest maks. Nawet mniej. Pięknie nam, pięknie to nam zaczyna pachnieć. To już pachnie, wiecie? A tu jeszcze nic praktycznie nie wylądowało. Mam ściągę, jakby nie było. Eee, cały czas na, na dużym ogniu to robicie. To też jest dosyć chyba ważne i istotne. Bo zaraz, dosłownie zaraz, ja tu długo nie będę tego podsmażał. Wierzcie mi lub nie, ale pachnie obłędnie. Dodajemy paprykę. Widzicie, jak tu krótko. No i teraz od papryki to macie chwilę czasu, bo będziecie podsmażać paprykę z tymi wszystkimi dobrociami. I teraz macie trochę czasu. Jak wam trochę zabraknie, jak się sucho na patelni zrobi, to właśnie trzeba dodawać ten ocet balsamiczny, który spowoduje, że podbije wam smaki. Podbije wam smaki. Ściąga jak tam? Tak jest. Dobrze mówiłem, więc dodajmy trochę tego octu balsamicznego. Dlaczego nie? Nie wiem, jaki on jest kwaśny. On i tak się... ale pachnie. Na dużym ogniu i niech to się podsmaża. Czasowo spróbuję wam powiedzieć.
Ile to czasu zajmie? Szczerze mówiąc nie wiem. Ale wam powiem. Ja smażyłem około siedmiu minut. Myślę, że wystarczy. To wiecie, czarodziejem nie jestem. W międzyczasie przygotowałem sobie kolendrę, którą posikałem i trochę wydu-, wydusiłem limonkę, bo ona też nam będzie potrzebna. Więcej yy, octu balsamicznego już nie dodawałem. Teraz poleci kurczak. Kurczak sam, ponieważ no kurczak ma dłuższą, yy, czas obróbki dłuższy. No i z tego względu <clears throat> kurczaczka najpierw smażycie, a potem na koniec dodamy krewety. Wrzucamy kurczaczka, no i smażymy, no aż będzie dobry. Tak wam powiedział, powiedziałbym. Co chwilę mieszając. Kurczaczek wylądował na patelni, ja go zaraz przebełtam, tylko rękę umyję. I, i po kurczaczku wrzucimy e, krewety. Krewety króciutko i szybciutko, bo potem będzie trzeba wyłączyć e, ogień. Ale dodamy jeszcze cukru po krewetach, e, kolendry i skropimy e, sokiem z limonki. Ale to wam pokażę, jak się nasz kurczak zrobi. Szybka potrawa i powiem wam, że jest dużo krojenia, to możecie do krojenia pomagiera jakiegoś wziąć. Natomiast yy, no samo smażenie, to wam powiem, że w ekspresowym tempie ja nie wiem, czy bataty zdążę upiec. Po prostu będzie czekać danie, aż bataty się upieką. Spotkamy się, jak kurczak dojrzeje. Kurczak już, słuchajcie, dochodzi, zresztą zaraz wam pokażę. Tak ma wyglądać dochodzący kurczak. Możecie zawsze spróbować, nie? I jak zobaczycie, jak taki kawałeczek ugryziecie, w środku jest już biały, to jest gitarka, jaski mięciutki, jak nie czuć surowego mięsa. Więc dodajemy nasze krewety. Krewety, one mają bardzo krótki czas obróbki, więc dwie minutki z krewetkami i wyłączamy gaz. Gaz z gaz. Bo jak kurna nie wyłączycie i prze, przeciągniecie, krewety będą za, za twarde. Przemieszajmy to. Ależ to ładnie wygląda. I dwie minuty to takie oko, ale one zaraz, tak, one zaraz nabiorą pięknego koloru, zupełnie innego, nie takiego szarego. No i wtedy one już będą dobre. Wtedy możecie wyłączyć ten gaz, żeby nie przeciągnąć tych krewetek. One ładnie się otwierają.
Coś tam spadło na ziemię. Może kot zje, może nie zje. Naprawdę ja tu już się skupiam, mieszam, żeby tylko tych krewetek nie przyciągnąć, bo ja wiem, że jeszcze patelnia będzie gorąca i one na patelni dojdą do siebie. Więc ja bym już, powiem wam, wyłączał to. To zjawiskowe danie pachnie dziwnie, morsko, nie morsko, trochę kurczakowo, tak trochę różnorako. Wyłączamy gaz. Mm, teraz jak jest gaz wyłączony, to dodajemy cukru, pudru, nie, pudru nie, cukru nie za dużo. Nie wiem dlaczego nie za dużo, ale ja dodam tak, o, tyle. Cukru, wyciśniemy trochę kolendry. O, ślicznie to będzie wyglądać i, i sok z limonki. Nie wiem czy z całej, ale chyba z całej. To wyciskanie tych soków. No dobra, wyciśnijmy ten sok z limonki. A moje bataty się nie upieką, no nie zdążą. I będzie musiało wszystko leżeć na patelni. Nie wiem, czy cały sok z limonki, no postaram się tak nie przesadzić, więc nie wyciskam tej limonki do końca. Część kolendry zostawiłem, żeby udekorować, udekorować. Zobaczcie już teraz, jak to fajnie wygląda. E, wygląda naprawdę e, zacnie. Zacnie bym powiedział, ale zaraz tu narobię komedii. E, zacnie powiedziałbym, że wygląda. Mm, ja to jeszcze muszę tylko przebełtać, przemieszać. Jestem pewien, że krewetki dojdą mm, same, nawet z tego, z tej przyczyny, że, mm, że, że po prostu y, leżą na gorącej patelni. Mam nadzieję, że ich nie przeciągnę, y, no ale nie mam innego sposobu. Mógłbym to wyjąć gdzieś na jakiś półmisek, ale potem no, mogłyby być z kolei zimne. Więc jedyne, co się może mi nie udać w tym daniu, to przeciągnięcie y, krewetek, ponieważ nie mogę tego wykładać na talerz. Jak wyłożę na talerz, to mi to po prostu najzwyczajniej w świecie mm, no z, zmięknie temperatura. Więc my zrobimy tak, że poczekamy jeszcze chwilę na bataty yy, i już spotkamy się, jak już te bataty będą dobre. dziesięć minut powinno zostać i powinno być dobre. Yy, I pokażę to już danie gotowe. No i powiem, skala trudności, biorąc pod uwagę ilość krojenia, niech będzie trójka na pięć. Bo samo robienie nie jest trudne, tu nie ma żadnej filozofii.
Więcej chodzi bardziej o to, że trzeba te składniki przygotować, trzeba się z nimi bawić. I to jak ktoś czegoś takiego nie lubi albo nie ma czasu, no bo ja już poświęciłem około godziny, ponad, ponad chyba nawet trochę, żeby to wszystko pokroić, tak dalej, tak dalej. Same smażenie to jest, to jest chwila. To jest krócej niż pieczenie batatów. E, więc dobra, niech będzie trójka taka, ale tylko dlatego, ponieważ uważam, że jest sporo krojenia i zabawy. Na przykład z krewetkami, jak wam się trafią, z żyłką, z przewodem pokarmowym. Spotkamy się już na finiszu. No i tak oto już na spokojnie teraz mogę wam powiedzieć, że możemy albo nie musimy jechać na Karaiby, żeby spróbować karaibskich smaków. Oto <clears throat> dzieło, które stworzyłem. Dzieło, które stworzyłem. Voila. E, danie po karaibsku. E, karaibskie smaki. E, wyszło. E, co do patatów, idealnie. dwadzieścia pięć minut w zupełności wystarczy. Także do pół godziny to jest maks. Także my idziemy kuszać, mm, czy smaczne, albo napiszę w opisie, na, w tytule, albo może się wypowiem przy następnym gotowaniu. Zupa mm, z pieczarkowa była przepyszna. Polecam ją zrobić. Pozdrawiam serdecznie i smacznego.